Dobra, 30 sekund. Muszę się przygotować. Patrzcie. Może tutaj nie widać. O, widzicie? Tutaj. No ale... Dobra, sprawdzamy się rada. Dzisiaj było siódmej, było o trzeciej, siódmej, 11, 15, 17, 19 i 23. Dzisiaj będzie. O kurde. Dobra. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uuu. Dobra. Ustawię się. Bo to zawsze. Ale tak jest mało osób. Dobra. Ej, co tak dużo? Ej, co tak dużo jest osób? O kurde. Dobra. Ja chcę się ustawić tam. Bo tam jest najlepiej. Dobra, i delikatnie wyjedziemy. Dobra. 2, 1, 0. Nie, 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 no, ej! No, o Boże. Tylko nie to. Dlatego ja za bardzo mówiłam, że ja nie jestem bardzo dobra w to i ja w ogóle mi często... O, ktoś spadł. Nie, nie, nie. Aj. Dobra, było dobrze, było dobrze. Hop. Hop. I teraz hop. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Chociaż nie będę chyba ostatnia. Chyba. Dobra. O, to jest przeszkoda. Dobra, i hop. O, jest. Dobra, polecimy sobie. Tam można jeszcze jechać, ale tam dzisiaj nie. Ja nie chcę. Nie, nie, hop. Aha, aha, dobrze. Hop. O, dobra, poleciałam trochę szybciej. No. Rób. Ja chcę to szybciej, ja chcę szybciej. O, tutaj przeszkody, o nie. Zostało mało czasu. Hop. Dobra, hop. Hop, okej. Hop. Dobra. O Jezu, Maria. Hop, hop. Hop. Komuś się chyba... O nie, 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 ja tego nie znoszę. Teraz... No nie. No, lećże. No, kurde. Nie znoszę tego, jak tutaj, bo to w ogóle zawsze nie działa. I to powinni naprawić, kurde. To powinni naprawić. 200 mam. Która byłam? Szósta. I pierwszy raz jestem Aha, bo 8 było osób. <laughs> XD. No ale jest, dwie osoby były za mną. Dobra, idziemy do... Nie, nie, to sobie poćwiczymy. Dobra. Jesteśmy przy Agnes i codziennie wyzwanie mistrzostw. Jak wam poszło? Mam nadzieję, że zarówno ty, jak i to Waterbody dobrze się bawiliście. Wróć jutro, żeby się znowu ścigać. Do zobaczenia niebawem. Tak, no i dziękuję. O, jakaś grupa. No tak, ale grupa nie istnieje. Aha, super. Dobra, i idziemy sobie do pocztówki. Gdzie jest pocztówka? Tu powinna właśnie być pocztówka. Pocztówka. <laughs> O właśnie. Prrr. Jak zawsze. Jak zawsze musi mi coś spaść. Dobra. Elita wyścig. I wyścig tutaj bierzemy sobie. I mamy tutaj. No halo. Tutaj. No ej. A nie. <laughs> Aha. Aha. Dobra. Dobra. Okej. Rozumiem. No tu mamy tutaj gotowe. Gotowe mamy. O! No i teraz sobie weźmiemy... O kurde, sso mi się zacięło. Widzieliście to? Koń mi się ruszył sam. I weźmiemy sobie... Dobra. Mam tu gotowe już. Siup. Dobra. Więc lecimy. A nie, brrr. No nie, dobra, <laughs> dobra, możemy lecieć. Lecieć. <laughs> Nie wiem, czy... Dobra, idziemy się... Jezus Maria. Dobra, to idziemy do... Zrobimy sobie w Fortu Pincie zawody. Tak. Boże, mistrzostwa. Ej, ale tak w ogóle ja bym chciała tutaj, żeby były zawody. To by było tak fajnie. No, odsuń się. Dobra, lecimy. Ja na oklepik. O, ja chcę konika. Poczekaj. Co? Co? Dlaczego tutaj niczego nie ma? Stoję z jakąś dziewczyną, kurde. I to jest strasznie dziwne. Okej. A i to może to przez to aktualizacja. Ale dobra, no chyba nic nie zmieni przez Fortu Pinta i nie będę, no właśnie, nie będę, nawet nie będzie Fortu Pinta. Jak nie będzie, to kurde, lecimy. Co to jest? Dobra, nie wiem. O, to było to, to było to, to było to miejsce, dobra. A tam jest Fortu Pint, dobra. A to jest plaża. Przecież. Ja idę do plaży, na plażę, ja idę na plażę. <laughs> Dobra, sprawdzimy, czy są jakieś mistrzostwa za ileś tam minut. Sprawdzimy, sprawdzimy. Harmonogram, czyli chyba za bardzo, dobra, gdzieś środa. Na 11:30, a który jest? 11:31? Aha, okej. 15:30. Aha, okej. Dobra, nic nie mówiłam. Dobra. Ja chcę, no, chodź tu. Siema, no ho. Dobra, spróbujemy sobie, spróbujemy. Ja tu ciągle przegrywam. Ja jestem na oklep, zapomniałam. Zapomniałam, że jestem na oklep. Kurde. Ej, to będzie trochę dziwne, ale dobra. Hop. No, dobrze, dobrze. Jakoś mi dobrze idzie. Hop. Ajajaj. Wykrakałam. Zawsze, gdy muszę wykrakać.
Zawsze muszę wykrakać, kurde. Dobra, lecimy. Aha, nie, tylko nie, to jest najgorsze. Ja tutaj zawsze, no właśnie, ja zawsze tutaj przegrywam. Zawsze na mistrzostwach ja to powinnam poćwiczyć. Ja strasznie to powinnam poćwiczyć, bo to jest takie dla mnie trudne. No oj, ja tak wcześnie wyjeżdżam. No, o, dobra, myślałam. No ej, ale wszystkim się zalicza, a jakoś mi zawsze nigdy. Nigdy mi się nie zalicza. Serio, jak dobrze zrobię nawet. O nie, teraz najgorsze. Bo teraz ślisko będzie. Dobra. O nie, o. Dobra, to zwalniamy, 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 ja zwalniam przecież. No, o. Dobra, teraz przyspieszamy. Jak nie ma przeszkód, to ja przyspieszam. Dobra, lecimy. Jup. Okej, hop, hop. O, i tu jest najgorzej. Ja tu zawsze przegrywam. O, właśnie, a, dobra. Ej, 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 ej. Coś mi to dzisiaj dobrze idzie. Lecimy. O nie, teraz to będzie ślisko, dobra. O nie, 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 o, o. Nie, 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 no, dobra, leć, chodź. Spokojnie. Dobra, i teraz puszczamy ręce. O. Dobra. O, leć szybciej, koniu. Dobra. No, ja chciałabym mieć zawsze złote tutaj. Zawsze chciałabym mieć złote. O nie, proszę, nie. Chcę tutaj. O, aha, aha. Nie, ja nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. I nie zdążę, kurczę. Dobra, dobra robota, chociaż napisali. Wreszcie to skończyłam. Mi się nie chciało w ogóle ostatnio. A. Dobra, wykonano. Fortu 5. Chyba ja mam w Fortu 5 coś mam właśnie do zrobienia, więc idziemy sobie zrobić.
I tak. Dziękuję za oglądanie. Zrobię jeszcze kilka editów. Właśnie, tak, editów. I dziękuję jeszcze raz za oglądanie i dawajcie, dobijamy do 700 subskrypcji. A ja sobie tutaj zrobię zadanka. I na koniec dęb. <laughs> Pa!
Dziękuję za oglądanie i jeszcze raz dziękuję za tyle subskrypcji, ile dobiliśmy i do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!